Witajcie. Dzień piąty i dzień szósty mojej choroby. Ach. Tak, wczoraj poczułem się gorzej. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że jestem chory. Czy jestem poważnie chory? Znacie polską mentalność, tak? O ile bym nie wiedział, że jestem zarażony wirusem, pewnie bym poszedł do pracy, ubrał się cieplej, pracował normalnie i tyle. Chyba żeby mi się pogorszyło, albo nie wiem, dostałbym jakąś tam gorączkę wysoką czy coś takiego, no to wtedy pewnie bym poleżał w domu, ale tak, to chyba bym poszedł do pracy. <clears throat> Pogorszyło mi się, jak mi się pogorszyło? No, zacząłem trochę więcej kaszleć. To nie takim kaszlem tego palacza, a takim kaszlem suchym, takim drapiącym tutaj, wiecie, no, takie gardło macie podrażnione i tutaj nic wam się nie odrywa, nic nie odkaszlujecie, tylko po prostu no, coś was zmusza do tego, żeby kasznąć. O, tak jak <coughs> teraz na przykład. To jest jedno, to mi się nasiliło. Nasilił mi się ból taki w połowie pleców u góry, taki wcześniej tak jakby miałem lekki ból tutaj gdzieś w klatce piersiowej, teraz to przeszło na plecy, ale z kolei nie wiem, czy to jest związane z tym, że ja tutaj kurna leżę od soboty praktycznie w tym domu siedzę i jedyne co to na fajeczkę sobie tam pójdę, kurna, zajaram, a tak to jest łóżko i ten ból pleców może być od tego leżenia wiecznego. Zaczęły mnie łamać też kości. To znaczy takie, wiecie, no przeziębienie, objawy przeziębienia takiego, no dobrego przeziębienia. Na tyle to było, no i poczułem się słabiej, tak? Poczułem się słabiej. Wczoraj po kąpieli założyłem o właśnie tą bluzę, założyłem kaptur na głowę, bo tu okno otwarte. Mówię, żeby mnie tam jeszcze nie przewiało do tego wszystkiego, kurna, jeszcze jakiegoś zapalenia ucha, żebym nie dostał, czy coś takiego. No i się położyłem i mówię, no na tyle się poczułem gorzej, że zasnąłem i przespałem parę godzin po południu. Po czym no było mi troszeczkę lepiej, nie? Zadzwonił do mnie też wczoraj lekarz, <laughs> kurde, po godzinie 22, około wpół do 11. Oczywiście ze standardowymi pytaniami, co tam, jak tam, jak się czuję i tak dalej. Powiedziałem mu to wszystko.
Temperatury nie mam jakiejś tam nie wiadomo jakiej, bo bym czuł, bo kurna niestety termometr się skończył, bakteryjne, znaczy termometry na baterie to są, wiecie, dobre, ale jak się je kupuje, a potem właśnie nie ma to jak stary rtęciowy termometr, kurna, który nie dość, że dokładnie pokazywał, to jeszcze, kurna, służył wieki. Więc nie mam też jak zmierzyć tej gorączki, ale powiedziałem mu, że prawdopodobnie mam lekki tam stan podgorączkowy, może tam 37 i parę kresek, kurczę, i tak dalej, więc no powiedział, że to nie są jakieś tam objawy szczególnie groźne i zalecił mi dużo pić i paracetamol. Paracet, tu się to nazywa to paracet, a to jest paracetamol, który, no, wiecie na co pomaga paracetamol. A czy ta opieka zdrowotna jest tutaj lepsza czy gorsza niż w Polsce? No wiem jedno, no ten lekarz nie olał tematu, tak? Dzwonił do mnie zaraz w pierwszym dniu, w niedzielę, kurde, po tym jak już było pewne, że jestem zarażony tym wirusem. Wystawił mi zwolnienie, oczywiście zapytał o wszystkie tam, czy mam objawy, nie objawy i tak dalej. Zalecił kontakt, jakby tylko cokolwiek się działo. No widzicie, wczoraj zadzwonił, też się zapytać. Oczywiście ja mu od razu powiedziałem, że mówię, no jeżeli się nastąpi coś, nie wiem, osłabnę czy coś takiego, to będę się kontaktował z Legewaktem, czyli takim tutejszym pogotowiem, czy tam z nim, jeżeli to będzie w godzinach pracy, <clears throat> bo przychodnia, wiadomo, no nikt nie odbierze telefonu, jak przychodnia będzie zamknięta. Czy to jest dobre, czy to jest złe? No ciężko jest powiedzieć. No uważam, że lekarz też człowiek i też ma prawo się bać tamtego wirusa. Czy on powinien przyjechać do mnie, czy powinien mnie zaprosić do siebie, żeby mnie zbadać, czy co mi jest. Wiecie co, no nie wiem. No w moim przypadku akurat ja nie wiem, czy ja to przechodzę lekko, czy ja w ogóle tego nie przechodzę, czy to jest bezobjawowo, bo te objawy, które mam, mogą być wynikiem w ogóle jakiegoś innego przeziębienia. Tak? COVID, wirus COVID może być akurat czymś równoległym do zwykłej grypy albo do zwykłego przeziębienia. Tak? Pamiętajcie, że ja wracałem z Polski całą noc i cały dzień, kurna, niewyspany i było zimno, kurna, wychodziliśmy tam, wiecie, odlać się, czy tam, kurna, na fajkę wychodziłem i tak dalej. Mogło mnie przewiać też, kurna, i te... W środę wróciłem, w czwartek miałem te pierwsze takie objawy niby COVID-a, czy tam, no, objawy choroby, potem mi to przeszło, kurna, potem znowu, teraz widzicie, znowu zaczynam być chory, kurde. Ale to z tego względu, że ja nie przyjmuję jakichś leków przeziębieniowych, tak, no.
<coughs> Każdy mówi, że nie ma leków na COVID-a. No nie ma leków na COVID-a, tak jak nie ma na żadnego innego koronawirusa. Tak samo jak chorujemy na grypę, <clears throat> lekarz nas leczy objawowo. Czyli jeżeli mamy gorączkę wysoką, no to zbija nam gorączkę. Jeżeli mamy kaszel suchy, no to daje nam, kurde, leki takie, które ten kaszel suchy, kurna, nam złagodzi nam ten kaszel suchy, tak? Jeżeli mamy mokry, no to pozwoli, żeby nam pozwoliło się wykrztusić, żeby nam ułatwić wykrztuszenie tej flegmy czy czegoś tam. No nie, ja nie jestem lekarzem, no tak, tylko z tego, co czytam i co wiem, co lekarze mówią i co lekarze piszą, nie? Więc też byłbym chyba zwolennikiem tego, żeby w takich przypadkach właśnie jak mój, tak? Nie jestem jakimś tam kurna, o, smarkam, kaszlę, kurna, nie wiadomo jak i tak dalej, więc ta emisja tego wirusa, to rozprzestrzenianie się tego tą drogą kropelkową, no nie jest takie wielkie, więc pewnie by było lepiej, gdybym, kurna, założył tą maseczkę dosyć szczelnie, lekarz by się zabezpieczył, kurna, specjalne tam te kombinezony i tak dalej, zbadał mnie i powiedział, słuchaj, to są objawy koronawirusa, tak? Tu masz, to jest na pewno koronawirus. Albo by powiedział, nie, słuchaj, ty masz koronawirusa, ale ten koronawirus u ciebie się rozwija tak, jak się rozwija, a to, co te twoje łamanie kości, czy ten jest spowodowane na przykład tym a tym, tak? Nie wiem, pobrał próbkę krwi, czy tam, nie wiem, mocz do badania oddał, czy tam. Ja się nie znam na tym. Ja absolutnie nie chcę tutaj pouczać lekarzy, ani mówić, co powinni robić. Po prostu tak mi się wydaje, że badanie by byłoby lepsze. Lepsze by było też pod tym względem, że więcej by było danych do tego, jak walczyć z tą chorobą. Bo choroba istnieje i tutaj wszyscy antyszczepionkowcy i foliarze, którzy mówią, że nie ma żadnej pandemii i tak dalej, no nie mają racji. Ja też jestem anty trochę nastawiony do tej pandemii, ale to nigdy nie przyznam racji, że nie ma choroby, tak? Bo ludzie chorują i umierają. Miałem przypadki w najbliższym otoczeniu, w rodzinie, także no, choroba jest i prawdopodobnie, znaczy nieprawdopodobnie, na 1 000 000% zostanie z nami do końca życia. Co chciałem? Dlaczego tak twierdzę, żeby było lepiej badać? Bo trochę o testach pooglądałem, poczytałem profesorów, kurde, nie tych typu Kuna, czy tam tych antyszczepionkowych, ani nie tych typu Simon, czy jakichś innych, tylko takich, no, którzy po prostu są badaczami. I obejrzałem wykład o testach właśnie tych covidowych z Uniwersytetu Toruńskiego. Bardzo mądrze tam pan wyjaśnił, jak te testy działają.
I tutaj znowu jest i ci foliarze, czyli ci antyszczepionkowcy, i ci covidiarze, czyli ci, którzy zapatrzeni w tego covida. Jedni twierdzą, że te testy przekłamują, że tam nie ma co im wierzyć, drudzy odwrotnie, a prawda leży jak zwykle po środku. Testy PCR wykrywają wirusa, czyli genom tego wirusa, ale te testy też się różnią. Są testy, które są takie multi, wykrywają 2, 3, 4 genomy i są testy, które wykrywają tylko jeden genom. Test, który wykrywa jeden genom, może tego genomu nie wykryć, bo wirus mutuje, tak? I nigdy nie wiadomo, w jakim kierunku on mutuje, który genom zniknie, a który się pojawi. Testy, które wykrywają 2, 3, 4 i więcej czasami, kurde, choć chyba więcej to już się nie praktykuje, bo to już by był naprawdę bardzo drogi test. Więc te testy są bardziej wiarygodne. I one wykrywają genom wirusa od początku zarażenia, czyli nawet bez tej fazy objawowej, bez tej fazy chorobowej, aż do momentu wyzdrowienia i jeszcze kawałeczek dalej. Testy antygenowe z kolei wykrywają białko. I to jest już faza choroby. Faza choroby. I teraz zobaczcie. Tutaj. Zrobiłem sobie dzisiaj z głupia Fran test. Po 15 minutach wyszedł negatywny. Wprawdzie teraz, po godzinie, półtorej godziny, a może nawet już dłużej, ta druga kreseczka, nie wiem czy to będziecie widzieć, ta druga kreseczka delikatnie się pojawiła, ale to nie jest to samo, co było na tych testach, które ja robiłem na ten, gdzie te dwie kreski były super wyraźne, nie? Super wyraźne. Także ten test antygenowy pokazuje nam chorobę i to chorobę już w stanie takim, gdzie już naprawdę chorujemy, gdzie ten wirus już się namnaża tego białka, kolca, czy tam jakiegoś innego tego białka dosyć dużo u nas, nie? W momencie, kiedy zdrowiejemy, ten test już nam nic nie daje. Ten test już nam nic nie daje. Jest jeszcze trzeci test, czyli na przeciwciała. No ale on to jest dopiero już po całej fazie choroby. Możemy go zrobić i będziemy wtedy pewni, czy mieliśmy kiedykolwiek koronawirusa, czy nie mieliśmy koronawirusa. Tego akurat koronawirusa, nie? Więc czy mogą być testy... Aha, jeszcze jedno co do testów PCR. Testy PCR, no musielibyście sobie poczytać sami, albo poczytać, albo pooglądać na internecie. One Tam była mowa kiedyś o tych cyklach, kurna, tych tam, że to fałsz, że to w Polsce to robią po 40 iluś tam cyklach i tak dalej, i tak dalej, a tam są na ten. No i tak, to jest prawda, tak? Jest taki wykres, na tym ten profesor z tego uniwersytetu pokazywał. Przy 25 tych, powiedzmy, cyklach zaczyna ta krzywa tego genomu pokazywać nam obecność tego wirusa. Tego genomu, tego wirusa. Od 25 idzie ten wykres do góry i idzie, idzie, idzie sobie prosto, tak? I tam jest 26, 27, 28, 29, 30, 40, 50, tak? Przy 25 to znaczy, że na pewno jesteśmy chorzy, kurna. Ale przy 30 czy 30 paru to znaczy, że przeszliśmy chorobę. Że już przeszliśmy chorobę. Także jeżeli jakieś laboratorium robiło wam test PCR i przyjęło sobie, że tam kurde, no dobra, tych 33, 30 sekwencji czy 33, ono wykryło u was wirusa, ale wy możecie być już po chorobie. Wy możecie już być po chorobie. Ja zaznaczam, ja tutaj nie znam dokładnych tych cyfr, nie? No to <clears throat> każdy może sobie znaleźć, ale lekarze o tym powinni wiedzieć. I co ten profesor jeszcze dobrego powiedział, że ten test jest niewykorzystywany znaczy jest wykorzystywany tylko do tak zero-jedynkowo. Jesteś chory, nie jesteś chory, nie? Nieważne, czy ty masz przeciwciała, czy ty nie masz przeciwciała, ten test wykrywa to wszystko i wtedy jesteś kierowany na kwarantannę, tak? Nieważne, czy ty zacząłeś chorować, czy ty już jesteś w ostatniej fazie choroby. Zawsze idziesz na kwarantannę. No i teraz, znaczy to jest dobre. No też nie jest dokoniecznie dobre, bo czasami ludzie, kurna, przechorowują tego, jak wszyscy wiedzą, ludzie przechorowują tego wirusa. <coughs> No i nawet nie wiedzą co o tym. Potem przy jakiejś okazji tam, kurna, nie wiem, teraz pracodawca im zrobi test i powie, kurwa, ja pierniczę, chory, przyszedłeś do pracy, kurna, ten, na kwarantannę, wynoś się i tak dalej. Nie. Gdyby laboratorium określiło, że to jest 43, czy 5, czy 38 cykl, to by ci powiedziało, tak, przeszedł pan chorobę, kurde, jest pan w fazie zdrowienia, czy tam jest pan już po fazie chorobowej, teraz już tylko zostały śladowe ilości tego, proszę zrobić sobie przeciwciała. Przeciwciała by ci pokazały, czy masz dużo tych przeciwciał, jesteś odporny, czy nie jesteś odporny na tego wirusa i tyle, kurde. <coughs> A, poczekajcie, muszę się napić. Ach.
Także znowu zgubiłem wątek. <laughs> Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że popadamy ze skrajności w skrajność, kurczę, to zależy na jakie laboratorium trafimy, na jakiego lekarza trafimy, na jakie osoby trafimy. I człowiek czasami niewinny, <laughs> można tak powiedzieć, zdrowy, może zostać zamknięty na długie, długie miesiące, bo ten test PCR będzie mu wychodził pozytywny. No, sam się człowiek nie może dopominać o to, żeby zrobić mu <coughs> to właśnie określenie tego, to jest chyba CT, tak się nazywa, tego CT, w której tej fazie ten test PCR pokazał to nasze zakażenie. Więc no jest lekka kicha, no jest lekka kicha, no jak widzicie, no ja jestem chory, dostałem teraz, można powiedzieć, że dopiero teraz dostaję objawy jakiejś tam choroby, a test antygenowy pokazuje mi, że no jest negatywny, tak? No i robiąc taki test, pójdę do pracy, tak? No bo poszedłem gdzieś tam, kurde, do jakiejś pani w laboratorium, pani po 15 minutach, a no nie, no jest pan negatywny. Zasuwam do roboty, na drugi, trzeci dzień dostaję objawów. <clears throat> Znaczy <clears throat> na drugi dzień dostaję objawy i zaczynam zarażać. I zarażam od groma ludzi, a oni się zastanawiają, jak zapobiegać rozprzestrzenianiu tej choroby. No, trzeba po prostu ludzi badać i wykorzystywać możliwości diagnostyczne, które mamy. No, ale to się wiąże z wielkimi kosztami. To nie jest tak, że ten test PCR będzie tyle samo kosztuje, jak zrobi się tak zero-jedynkowo. Aha, zarażony, nie zarażony. Nie? Kropeczka się zaświeciła, kropeczka się nie zaświeciła. Nie? Więc oni na to nie chcą wydać pieniędzy. Łatwiej im jest, abyśmy te koszty, nie tylko społeczne, ale i też finansowe ponosili my, czyli zwykli obywatele. Dobra, rozgadałem się dzisiaj strasznie. Znowu za 2 dni się spotkamy, powiem wam, czy mi troszkę przeszło, czy mi nie przeszło i znowu zrobię test ten antygenowy, bo jeszcze mam i zobaczę, czy w ogóle się pojawi ta kreseczka, że jestem zarażony. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Hej!